Witajcie. Rozpamiętywanie przeszłości to coś, co chyba każdemu się zdarzyło. Natomiast czasem się zdarzy tak, niekiedy się zdarzy tak, że utkwimy w tym, że ciągle rozpamiętujemy tą przeszłość, o tym, co się mogło zdarzyć, o tym, że mogliśmy inaczej się zachować, postąpić, o tym, że zostaliśmy skrzywdzeni. I czasem jest tak, że się zapętlamy w tym. I to potrafi spowodować, że tkwimy nawet latami. I tutaj wchodzi hipnoterapia, która w bardzo skuteczny sposób pomaga to zmienić. Zaledwie kilka dni temu miałem pacjenta, który rozpamiętywał się właśnie w przeszłości i tym rodzaju skrzywdzenia, jaki doświadczył. I nie potrafił się od tego uwolnić od 2 czy 3 lat. Po sesji po raz pierwszy od 3 lat poczuł wewnętrzny spokój. Poczuł takie poczucie wolności. Prowadzimy terapię dalej. Zobaczymy, co się wydarzy. Natomiast już po pierwszej sesji odczuł bezpośrednią zmianę, jakiej nie czuł od 3 lat. Zaczął myśleć w zupełnie nowy sposób o przyszłości, o tym, co się może wydarzyć dalej. Zapraszam na sesję hipnozy. Jeśli chcecie z kolei dowiedzieć się więcej, jak działa nasz umysł, jak można w podświadomy sposób pomagać innym, zapraszamy razem z Anią Antoniak-Pietrzak na nasze szkolenia w Akademii Hipnoterapii.pl. Do zobaczenia!